Nie wiem, powiedział tak chamsko. Proszę nie atakować, przepraszamy za poprzedni atak, macie w nagrodę.
Tak.
Macie w prezencie, w przeprosinach.
To dawaj zagramy z nimi coś.
Czekaj. No bo ja się do nich krzyczę. Odpływają, odpływają już.
Wiem, właśnie widzę.
Tak, to są ci sami. Proszę się zatrzymać!
<laughs> Dawaj, dawaj.
<laughs>
Ajajaj. Dobra. Z wiatrem mamy. Gdzie oni? W którą stronę oni płyną?
Przed nami. Przed, no trochę w prawo bardziej. Przez beczki przypłyniesz też. Tak, to są ci sami, dokładnie. Płyną na nas.
Na nas? Jak na nas?
Na nas płyną.
To weź im wyskocz.
Poczekaj.
Nie no, odpływają. Albo i nie. Odpływają od nas, co ty gadasz?
Nie, teraz gada po angielsku ktoś. Ale po chwili otworzyć, odtwarzać inwentory.
Jak? Słyszysz?
No bo mi tłumaczy, mówię, na czacie mi tłumaczy, jak gadają. Nie wiem, czemu mi się dawało, że po polsku.
Jak ty ich słyszysz? Słyszysz ich, stary?
Mam na czacie mi wyświetla.
Aha.
Zatrzymać się! W porządku, więc lekkie życie krytykiera jest okej. Nie! <laughs> Prezent mamy dla was. O, zatrzymali się chyba. Popularny. Zapytaj Aleksy.
Hello. Ej, tu są gdzieś, słyszałem po prawej.
Teraz tłumaczyć, weź mi tu odpłyń bliżej trochę. Odpłynęli.
Opa, strzelają nas.
Płyń w nich, płyń w nich, płyń w nich.
Płynę, płynę.
Proszę nie atakować! Prezent wam dajemy. O kurde, chybiłem. Chybiłem.
Incluso o algo de eso.
Ej, zaczekajcie, czaszkę mamy dla was. Ej, Spoxter, zatrzymaj się.
Gdzie? A.
No stoję.
No, a mógłbyś tak nawrócić moją stronę bardziej?
Ja wziąłem kotwicę. <laughs>
Nie chcą podarunku, nie są Polakami.
Nie są? No niestety. Dobra, to walimy w nich, dawaj.
Co się stało?
Bo, no bo przedtem znaleźliśmy nubków na wulkańczyk teraz, zatopiliśmy ich strasznie, nie? Przypłynęli znowu. Chciałem im teraz podrzucić złotą czaszkę w prezencie, a mi nie trafiłem do nich. I oni próbowali do nas strzelać i nie trafiali totalnie.
Trafiłem ich. Trzy razy.
Dobra, rozwalę ich.
Czwary. Piąty.
Ła, kurde, no znowu mnie ze statku wywalili. Spoxter ogarnij statek. Napraw go pierwszy.
Dobra. Jest tu.
Boxer będzie grał w Minecrafta, będzie grał w...
On jest tu koło nas.
Trudno, my płyniemy już. Czy ty ich naprawdę już zatopiłeś?
Mierda, se va.
Ej, bo ja chcę go zabić. <laughs> O, nie chcieli czaszki, to nie elo.
No nie, jak tak można zabijać nubków, którzy grają dopiero, zaczynają.
Nie wiem.
Chcieliśmy wam dać tylko prezent.